Witam serdecznie. Mercedes E-klasa E220d AMG z napędem 4MATIC. Rocznik 2020 i przebieg około 84 tysiące km. Samochód bezwypadkowy, serwisowany od początku do końca w Mercedesie, w ASO. Jeżeli chodzi o szkody, to jest to auto całkowicie bezwypadkowe, natomiast posiadał dwie przygody. Autko jest poleasingowe, więc odkupione od firmy, która miała nad samochodem pełną opiekę z grupy Mercedes. I posiadało one dwie szkody, bardzo niegroźne. Jedna to użytkownik wpadł w dziurę, w wyniku czego została wymieniona felga. I fakturka z tego jest u mnie na stronie. Było to wykonywane oczywiście w ASO Mercedes, czyli nie było tanio. I druga szkoda to również użytkownik wpadł w dziurę, w wyniku czego też była wymieniona felga i z tego co pamiętam drzwi. One są całe w oryginale, w ogóle grubość powłoki na całym aucie jest oryginalna. Chyba na jednym elemencie jest leciutko podwyższona, ponieważ tak jak wspominałem, było wszystko wykonywane w ASO. Samochód nie miał żadnej większej szkody. Zresztą zaraz sobie zmierzymy grubość powłoki. Tak samo widnieje ona na ekspertyzie rzeczoznawcy, którą zawsze przekazuję kupującemu. Oraz autko jak zawsze zostanie sprawdzone dokładnie pod kątem technicznym. Tak jak zawsze będzie pełne sprawdzenie przedzakupowe. Także auto będzie sprawdzone w trzech niezależnych od siebie źródłach, które potwierdzą dobry stan techniczny. Jeżeli będzie coś do wymiany, to jak zawsze jest to odnotowane na fakturze ze sprawdzenia. Jeżeli chodzi o mankamenty, to w zasadzie ich brak. Nie ma zarysowań w gniotach, zawsze staram się to pokazać, ale nie mam za bardzo co. Felgi też nie są porysowane. W aucie pokusiłbym się o pełen dechroming. Można zobaczyć to u mnie na stronie, czyli wszystkie elementy na czarno, które doda to autku troszkę agresywności i wygląda to bardzo ładnie. Przepraszam, jeden mankament to jest ta listwa chromowa jest minimalnie uszkodzona, jakby odchodziła. Nie rzuca się w oczy, ale to jest jeden mankament, który mi się udało znaleźć w aucie. Natomiast jeżeli by ją odkleić na czarno, to nie będzie widoczne.
Pakiet AMG jest zewnętrzny, w środku brak pakietu AMG. Natomiast posiada kamerę cofania, martwy punkt, elektryczne fotele. Zresztą specyfikację też umieszczę u mnie na stronie. Fotele nie są zniszczone. I za chwileczkę przejdziemy sobie do pomiaru grubości powłoki.